No, Mariusz, fajnie, że wpadłeś. Yy... A córkę skąd mogę kojarzyć? Powiedz mi, skądś, skądś kojarzę twarz? Gdzieś widziałem yy, ostatnio.
Mm, ścianka myśli.
A, <laughs> ścianka myśli widziałem, to jest naprawdę beka totalna.
Tak, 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 tak.
Ja, no, ale nie ma wolnego mikrofonu dla mnie? No, o, onet, onet jest, o. Przejdę. A, nie zapytali. Ola, podobno umiesz obciągnąć stopę.
No pewnie chcesz, pokażę ci.
No chętnie, chętnie bym zobaczył.
No, patrz.
Ojej, rzeczywiście, super. A druga?
Tydum.
Super, ekstra. O Jezu, i kciuk jaki prosty. Boże, jaka wysportowana.
Ósma i czwarta C! Na bojo! Nie ma zastępstwa!
Wow, wolne, ostatnia lejba, ale super!
Wow!
Niech żyje profesor Kupisz!
Profesor Kupisz! Kurczę, na przykład dziś, no jest impreza, jestem samochodem, ale mam na to sposób, słuchajcie, mam na to sposób, wcale nie muszę pić. <laughs> Patrzcie, robię taki mały obrót, błędniki wariują <laughs> i już jestem lekko wstawiona.
Córciu, nie uśmiechaj się, bo widać zmarszczki.
Aha.
<laughs> O kurczę, się uśmiechnęłam przez ciebie. <clears throat>
Natalia, dlaczego wszystkie twoje sesje są rozbierane?
Dlaczego rozbierane? No, zaczynam w ubraniu, ale lampy się nagrzewają, powietrze się robi coraz cieplejsze. Trzeba zrzucić fatałaszki. <laughs>
Baronie Münchhausenie, kiedy możemy spodziewać się kolejnych przygód?
E, Jetzt im Berliner Theater, e, Hauptbahnhofstraße, Berlin.
Jesteś piękna jak kielich, wypełniony rosą łez szczęścia. Też kiedyś byłam taka niewinna. Miałam kiedyś takie piękne włosy jak ty.
<laughs> To cudowne.
Obiecaj mi, że będziesz kobietą i zdejmiesz klątwę Eurowizji.
Tak będę. Wygram, wygram Eurowizję dla Polski.
Kocham cię. Co ma znaczyć ta koszula?
A założyłem ze znajomymi trupę cyrkową. Robimy różne pokazy z pochodniami, żonglerka na koniach. Chcemy zaskoczyć widza w następnej edycji.